Na, na. Cześć, Gryzmołku. Cześć, Bańko i Szkicku. Na, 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 na. Na, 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 la, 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 na, na. Spadochron. Słoń. Płaszka. Pszczoła. I Petson i Findus, tam jest napis Gryzmołki, Gryzmołka.
Mapa skarbu.
Three little cats, three little cats, three little cats, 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 straw hats, straw hats, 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 hats. <laughs> Yeah?
Sketchy! <laughs> Look what I found in the garden.
What is it, Doodleboo?
It's a really old trunk.
Oh, wow. Oh, well, you know, since you found it, maybe there's a treasure hidden inside.
Well, then what are we waiting for? We've got to open it.
Oh, I can't wait to see the treasure.
Niesamowite, to mapa skarbu.
To mapa skarbów, to naprawdę niezwykłe. Pokaż mi ją.
Zobacz, krzyżyk jest miejscem ukrycia skarbu.
O tak, zostaniemy poszukiwaczami skarbów.
Tak, ale najpierw musimy się przygotować.
O tak, y, czego nam trzeba? Y, plecak i jeszcze y, kompas.
A treasure map.
Czekaj, wiem, kogo powinniśmy ze sobą zabrać.
O, Gryzmołku, zrób Gryzmołka zgadywankę, proszę.
<laughs> Dobrze, Szkicku. Kto jest idealnym kompanem każdej przygody?
Pora na przygodę.
To znaczy Gryzmo zgadywankę.
Najpierw rysuję kurka.
Kurka? O, już wiem, kto to jest. To papuga. O, papugi są...
Papuga, żartujesz?
Papuga raczej nie pomoże ci znaleźć skarbu.
Czy jednak?
Papugi są bardzo mądre. No już, papuszko, pokaż mi, gdzie jest skarb. Nie masz powtarzać tego, co mówię. Jaka głośna. Z papugą to ja raczej nie wytrzymam.
<laughs> Czasami bywają nieznośne, ale patrz, jeszcze nie skończyłem. Zaraz na pewno zgadniesz.
Hmm, ciekawe, kto to jest. O tak, to wódz Indian.
Wódz Indian, żartujesz?
Witam pana, panie wodzu.
<laughs> Ten taniec deszczu wyszedł wam wspaniale.
Co? Taniec deszczu?
Ja jednak myślałem o przygodzie, podczas której nie pada.
A, trzeba było ubrać płaszcz. A może dasz mi podpowiedź? Chcę znaleźć ten skarb. No proszę, rysuj.
<laughs> No dobrze, Szkicku, to zwierzak, który ma cztery nogi. Rysuję dalej.
A to co? Narysowałeś oczy?
Zgadza się.
O, już wiem, kto to jest.
Co?
To oczywiście koń. Każdy marzę o przygodzie musi mieć swojego konia.
Koń, żartujesz?
Aha, o, hej, wracaj, wracaj, koniku. No, wracaj.
<laughs> Jazda konna wcale nie jest taka prosta.
Poczekaj na mnie.
Jesteś zabawny. <laughs> Nie, myślałem o kimś, kto jest o wiele bardziej posłuszny.
Serio? No to rysuj dalej, Gryzmołku.
<laughs> Dobrze, Szkicku.
E, to są usta i język.
Na dole muszę dodać
Cztery małe nóżki.
i jeszcze taki mały haczyk.
O, już wiem, to piesek.
Adventure, and he can pick up a scent.
And he'll be able to protect us from danger.
Oh, you know what? I already love our little dog.
Me too, so let's not waste time.
Let's go, crayons!
Woof, woof. Woof,
Let's go together!
Ruff, ruff, ruff. Ruff, ruff, ruff. Ruff, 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 ruff. Ruff, ruff, ruff. Ruff, ruff, ruff. Ruff, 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 ruff. Ruff, ruff.
Yippee! Welcome, little puppy! Where is he going?
I think our little friend really wants to get going on our adventure. Come on, let's go!
Off we go on our adventure! Oh, yippee! <laughs> Hey, hey, hey! Wait for us, little dog!
Oh, this treasure hunt is gonna be so much fun! <laughs>
Treasure hunt!
Oh, we really had such a fun adventure with our dog.
Above.
Yeah, he did, but the treasure he found us isn't so great.
<laughs> Come on, we're all gonna do this real good together.
Who would be a good companion to have on an adventure?
First, you draw the
Tu ci stawiam.
Małego pieska.
Wygląda to jak papuga.
Ten kaktus tam.
Tak, ale
Ale najpierw ponagrywam, zanim zjem.
Pora dorysować tułów. Niech piesek grzecznie sobie siedzi.
Przypomina Indianina.
Tak, ale dodajmy mu nosek i oczy.
Zupełnie jak to.
Brakuje tylko buzi, nóg i ogona. I słodki psiaczek jest gotowy.
A z języczkiem jest jeszcze słodszy.
Haha, tak, racja. A teraz wasza kolej. Do zobaczenia!
Do
Pa, jestem Pig, Słowski, Bańka i piesek. dwa tysiące piętnaście.